Cześć, witajcie. Mamy sobotni poranek. Udało się obrać te 12,5 kg makaronu. Te osoby, które oglądały ostatnio mojego shorta, to wiecie, o co chodzi. Te, które nie oglądały, to zapraszam. Troszkę prognoz tam było w waszych komentarzach. Niektórzy prognozowali, że da 5 kilo, niektórzy, że 8. Ja prognozowałem między 7 a 8, ale słuchajcie, objętościowo to wygląda fajnie. Nie ważyłem tego jeszcze, chcę to razem z wami zważyć. Ale obawiam się, że kilogramowo nie będzie tak super. I się zastanawiam, czy się nie sfrajerowałem, bo jak było 12,5 kilo makaronu, to przed wstępną obróbką, żeby z tego wyszedł makaron, czyli całe kable, ważyły jakieś 24 kg, tak by trzeba było założyć. U mnie w tej chwili na skupie po 5 ziko i 24 razy 5, 120 zł bym dostał za nie w całości. <clears throat> I zaraz zobaczymy, czy gra była warta świeczki, słuchajcie. Znajdę sobie tylko jakieś wiaderko. Starujemy sobie najpierw wiaderko, bo tam w wiaderku był taki drobny makaron. Taki, słuchajcie, to ten drobny makaron też obrałem. I tu mi jeszcze zostały takie kabelki, których za skór nie idzie obrać. Są albo tak wtopione w miedziuchę, taka gumowa izolacja jest, albo są tak twarde, że nożyk tego nie łapie, bo w ogóle, bo ja obieram nożykiem <clears throat> taki makaron, bo moja korowareczka niestety do wstępnego obrania jak najbardziej, ale już do takiej cienizny to się totalnie nie nadaje, więc to wszystko było obierane nożykiem do tapet. Zważymy sobie, słuchajcie, starujemy i zważymy sobie te kable, co zostały i liczymy. Po piątkę pójdą. Mamy 2,15 za same kable. Dodamy kable do kabelków. Wiaderko już starowane. Wrzucamy ten drobny makaron. Nie wiem, czy to widać. Widać chyba, tak? Widać. Wrzucamy drobny makaronik. I w tej chwili u mnie miedziucha jest po 26. Wszystko liczymy na razie jako miks.
Mamy 16. Dobra. No i wrzucamy sobie królową. Będę liczył wszystko, chociaż to mogę jako błyszczącą policzyć. U mnie błyszcząca jest chyba 27,50. To liczymy jako błyszczącą. Czy świecącą, jak kto woli. Kawałek świecący. No ile mamy? O, i cienko. Cienko to widzę, powiem wam. Cienko to widzę. Liczymy. 27,50. 114. No to się zbliżamy do 120. I to liczymy jako miks. Słuchajcie, tutaj ja mieszam pobiał z rudą, bo u mnie to tak i tak jest skupowane wszystko na skupie jako miks. U mnie nie rozgraniczają pobiału osobno, więc ja tam się nie bawię w rozgraniczanie jakiegoś podziału. 2,8 po 25. 26, przepraszam. 74. No i powiem wam, dupska nie urwało, bo raptem mamy niecałe 7 dyszek do przodu, a roboty troszkę z tym było, słuchajcie. No ale nic, jesteśmy 7 dyszek do przodu. Depozyt miedziowy się powiększy. Także co? Chyba zważymy sobie wszystko, bo nie pamiętam, ile tej było. To zważymy sobie wszystko. Tu już teraz tylko chodzi o samą wagę. Zobaczymy, kto był najbliższy prognozy. To mamy tak. Mamy 630 plus te tam pół kilo, czyli mamy troszkę ponad 7. <clears throat> Czyli ja byłem najbliżej. Jacek się przestrzelił prawie o kilogram i ktoś tam nie doszacował jeszcze, <clears throat> bo mówili, że będzie 5. No także jest ok, słuchajcie. No i tutaj jeszcze troszkę tej <clears throat> takiego mieszadełka z tej, bo tam było troszkę jeszcze miliberki. I tutaj wyszła miliberka, ale tego nie liczymy, bo to w makaron nie było wliczone wagowo.
I depozyt z jednego warsztatu jest załatwiony. Przybędzie miedziuchy. Jeszcze w drugim warsztacie czeka podobny depozyt, czyli trzeba liczyć, że też koło 7 kg tam z tego będzie, ale to jeszcze musi poczekać na lepsze czasy. Także co, darz złom wszystkim, pozdrowionka i do następnego.